Znaleziono przeciwnika. Czy ty mi dasz 15 rangę? Czy to się... Czy osiągniemy to? Witam was na kolejnym odcinku z serii Wow.
Szach i mat.
Czy na live zrobimy rangę 15? Czy to się uda? Zobaczcie sami. Wywalamy wiedźmy. Pyk. Nekkery są. O Boże, ile gęstej mgły. Nara. Nie, kurka ładna. Może być.
Chodź do wujka.
Najważniejsza jest sprawa temerska.
Dobra. To teraz tak. Robimy... Tak? Mgłę mogłem rzucić. Płoteczka. To jest typowy rodowit? To będzie typowy rodowit? Teraz co by tutaj rzucić? Czy Dagona? Czy ne... Dobra, robimy tak. Cyk. Teraz rzucimy mgłę. Dokładnie. Trzymajcie kciuki.
Salut!
Całkiem spoko. Możemy rzucić brzask na przełom. Cyk, kolejne mglaki. Mamy mało pogody w tym momencie. Zastanawiam się, czy nie zrzucić atrapy na Nekkera. Chyba tak zrobimy.
Atrapa na Nekkera. To chyba będzie dobre. To będzie dobre rozwiązanie. Czy to nam się uda? Powinno. Tak, zdecydowanie to zrobimy. Ale nuta, kurde, nuta, no nie mogę. Nuta z Wiedźmina jest tak boska.
Tak karzę tych, którzy mnie irytują.
Okej. Teraz bym jeszcze rzucił. Tak, tak zrobimy. Rzucam jeszcze jedną mgłę. Zdecydowanie. A później rzucimy jeszcze brzask. I Nekkera sobie znowu sklonujemy. Albo i nie. Rozdarcie miał. Skurczybyk przygotował się na to. Uff. Chyba aero we mgłę. Musimy to zrobić. Bo chcielibyśmy, żeby przeszła nam... Pojawił się Nekker, który przejdzie na następną rundę.
Pokój jest bezcenny.
Teraz pytanie, czy pasować, czy Nekker jeszcze? To jest właśnie problematyczne w tym momencie, bo obawiam się, kurde, brzasku. Wtedy nie będzie fajnie. Ale on miałby za dużą przewagę w tym momencie. Dobra, nie mamy co spinać pośladów. Jedna karta przewagi to nie szkodzi. Dobrze się stało, bo jakbyśmy rzucili, to byśmy byli trochę w plecy. Jeszcze jedna mgła.
Czego chcesz ode mnie?
To co? Gęsta mgła.
No i nie widzę tego inaczej, jak zrobić właśnie tak. Jeden brzask miał. On ma dwa brzaski albo jeden. Też nie, kurde, co by tu zwrócić? 6, 6, 6. Pożoga będzie?
Znów ranny?
Aha, kłopoty idą.
<sighs> Chyba bym rzucił Geralta. Chyba Geralta rzucił i ją zepchnął. Ostatnie przyzwanie bydlaków. Ale fart! To jest dla nas dla plus i to duży plus. Zajebongo. Oby nie wysypał nam się brzask jakiś kretyński. Ale on dziwnie pojechał w ogóle. Na pewno nie ma smoka. A jeżeli ma, to nie będzie żadnego problemu. No to co? Rzucamy na Nekkera. Chociaż... Czy mógłby mieć coś mocniejszego?
Arda nie użyjemy.
Nienawidzę potań.
Ard totalnie nam się nie przyda.
Jesteś jednym z nas, czy nie?
LOL. Dobra. To zresztą nie ma żadnego znaczenia. Przegraliśmy. No to wjeżdżamy. Wjeżdżamy. Ewidentnie wjeżdżamy na 15 rangę. Dziękuję wam bardzo serdecznie za ten odcinek. To musi być 15 ranga. Tak. Tak, dokładnie tak. Pogratuluj GG. Hashi-Sin dał mi level rangę 15 na rankedach. Jest, tak! Uuu! <laughs> W końcu, kurde, w końcu. W końcu, dokładnie. I tutaj piosenka radości, która się będzie pojawiać czasami na live'ach. Dziękuję bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze. Mega. Piona, pozdrawiam, cześć.